Widzowie, już wiemy, jak zrobić to, żeby podpalić łukiem to wszystko. Więc potrzebujemy na łuku, na, musimy mieć płomień, to wystarczy. Ja sobie wziąłem takie, nie wiem, czy mam zaklęty ogień dwa, ale dobra, sprawdzamy, czy to działa. I to działa. Więc uda się zniszczyć paczkę, jak się nabierze. Ale jak, ale żeby to najpierw zrobić, to, to będzie musiał, nie wiem, czy wiecie, ale będzie musiał przejść już kilka, no kilka tysięcy kratek przez to, że go wyślę. Wyślę go daleko od Paczkowic, ale żeby się nie zgubił, dam mu kompas i jakąś zbroję, jakąś skórzaną zbroję i drewniane narzędzia, żeby już miał jakieś inne potrzebne rzeczy. Więc to już wszystko. Noro.